Dzień dobry, drodzy Państwo, witamy serdecznie przy W69. Przepiękna pogoda, a miało być deszczowo. Oby tak było w poniedziałek, gdzie o godzinie 16:30 startuje mecz eKantor.pl Falubaz Zielona Góra versus Mr. Garden GKM Grudziądz, na który oczywiście mecz serdecznie zapraszamy, drodzy Państwo. Ja nie będę się zajmował prowadzeniem dopingu, ale będę we wszystkich ważnych punktach podczas całego spotkania. Będę na bieżąco informował o rzeczach, których Wy nie będziecie mogli zobaczyć. Będę na trybunach, będę razem z Wami kibicował, będę trzymał wszystko w ryzach, co tylko i wyłącznie będę mógł. Razem ze mną oczywiście jest Patryk Dudek, który również serdecznie zaprasza na mecz.
Tak, zapraszam serdecznie na 16:30.
Tak jest, pamiętajcie, lany poniedziałek, ktoś dostanie tutaj na stadionie przy W69 porządne lanie. Zapraszamy.